Cześć, tutaj Justyna z rośnia.pl. Zapraszam Cię dziś na łagodną praktykę jogi po pracy. Zadbamy o Twoje plecy, rozluźnimy napięcia i damy ciału chwilę odpoczynku. Usiądź wygodnie na macie i pozwól sobie na pełen oddech. Usiądź w wygodnym siadzie skrzyżnym. Połóż dłonie na kolanach i zamknij oczy. Weź głęboki wdech. Wydłuż kręgosłup i unieś mostek ku górze. Z wydechem opuść barki w dół i rozluźnij szczękę. Z wdechem unieś czubek głowy w stronę sufitu. Poczuj przestrzeń w karku. Z wydechem pozwól biodrom opaść niżej na matę. Z wdechem poszerz klatkę piersiową i otwórz serce do przodu. Z wydechem zmiękcz mięśnie twarzy, puść napięcie w oczach. Oddychaj spokojnie 3 razy. To Twój czas. Powoli otwórz oczy. Utrzymując prosty kręgosłup, rozpocznij krążenia barków w tył. Z wdechem unieś barki wysoko do uszu. Z wydechem przetocz je w tył i w dół. Z wdechem ponownie podnieś barki w górę. Z wydechem zatocz szerokie koło w tył. Z wdechem barki jeszcze raz wysoko. Z wydechem opuść je swobodnie. Teraz krążenia w przód. Z wdechem unieś barki do uszu. Z wydechem przetocz je w przód i w dół. Z wdechem ponownie unieś barki. Z wydechem wykonaj duże koło w przód. Z wdechem barki jeszcze raz wysoko. Z wydechem opuść je i pozwól ramionom opaść naturalnie. Wróć do pozycji siedzącej z lewą dłonią na macie obok biodra. Z wdechem unieś prawą rękę wysoko nad głowę. Z wydechem pochyl się w lewo, opierając lewą dłoń lub lewe przedramię o matę. Z wdechem sięgnij prawą dłonią jeszcze wyżej, wydłużając bok ciała. Z wydechem opuść prawy bark od ucha i rozluźnij szyję. Z wdechem wydłuż kręgosłup od bioder po czubek głowy. Z wydechem pogłęb skłon, rozluźnij twarz.
Powoli wróć do środka. Połóż prawą dłoń na macie bądź prawe przedramię. Z wdechem unieś lewą rękę wysoko. Z wydechem pochyl się w prawo. Z wdechem sięgnij dłonią ku górze. Poczuj przestrzeń w boku. Z wydechem opuść bark i oddal go od ucha. Z wdechem wydłuż kręgosłup. Z wydechem pogłęb skłon i zmiękcz mięśnie twarzy. Wróć do środka. Połóż prawą dłoń na lewym kolanie, a lewą dłoń za plecami. Możesz położyć ją płasko albo podeprzeć się na końcówkach palców. Z wdechem wydłuż kręgosłup. Z wydechem skręć tułów delikatnie w lewo. Z wdechem wydłuż kręgosłup jeszcze bardziej. Z wydechem pogłęb skręt, miękko rozluźniając barki. Z wdechem otwórz przestrzeń w klatce piersiowej. Z wydechem rozluźnij szyję. Powoli wróć do środka i zmień stronę. Połóż lewą dłoń na prawym kolanie, a prawą za plecami. Z wdechem wydłuż kręgosłup. Z wydechem skręć się delikatnie w prawo. Z wdechem unieś mostek. Z wydechem pogłęb skręt. Z wdechem znajdź przestrzeń w bokach ciała. Z wydechem rozluźnij twarz i gardło. Przejdź na czworaki. Umieść dłonie pod barkami, a kolana pod biodrami. Z wdechem unieś mostek wysoko i spójrz w górę. Z wydechem zaokrąglij plecy, przyciągając brodę do mostka. Z wdechem unieś mostek, otwórz serce, spójrz w górę. Z wydechem wypchnij łopatki w górę.
Z wdechem unieś głowę, rozciągnij przód ciała. Z wydechem wydłuż plecy. Z wdechem otwórz klatkę piersiową. Z wydechem puść napięcie w szyi. Z wdechem unieś mostek po raz ostatni. Z wydechem zaokrąglij plecy jak kot. Wróć do neutralnej pozycji. Zostań na czworakach. Z wdechem unieś prawą rękę. Z wydechem przełóż ją pod lewą ręką. Połóż bark i policzek na macie. Z wdechem poczuj, jak rozszerzają się plecy. Z wydechem rozluźnij szyję. Z wdechem poczuj, jak rozszerzają się plecy. Z wydechem rozluźnij szyję. Z wdechem sięgnij prawą dłonią dalej do przodu. Z wydechem opuść bark ciężej na macie. Powoli wróć na czworaki. Z wdechem unieś lewą rękę, przełóż pod prawą, połóż bark i policzek na macie. Z wdechem poszerz przestrzeń w plecach. Z wydechem rozluźnij szyję. Z wdechem sięgnij dłonią dalej. Z wydechem pozwól barkom opaść. Z wdechem rozluźnij szyję. Z wydechem sięgnij dłonią dalej. Pozostań na czworakach, ale tym razem wyciągnij przed siebie daleko obie dłonie. Z wydechem opuść klatkę piersiową w stronę maty. Z wdechem wydłuż kręgosłup. Z wydechem połóż czoło na macie i rozluźnij barki. Z wdechem otwórz klatkę piersiową. Z wydechem opuść serce bliżej ziemi. Zostań jeszcze na dwa spokojne oddechy.
Teraz połóż się na brzuchu. Pozycja sfinksa. Łokcie ustaw pod barkami. Z wdechem unieś klatkę piersiową. Z wydechem opuść barki w dół. Z wdechem wydłuż kręgosłup, spójrz lekko przed siebie. Z wydechem rozluźnij szczękę. Z wdechem wydłuż kręgosłup. Z wydechem opuść napięcia w twarzy. Z wdechem wydłuż kręgosłup. Z wydechem odpuść napięcia w szyi. Przesuń swoje dłonie blisko żeber. Z wdechem unieś klatkę piersiową, trzymając łokcie blisko tułowia. Z wydechem opuść spojrzenie w dół, wydłużając szyję. Z wdechem otwórz serce szerzej. Z wydechem zmiękcz mięśnie twarzy. Zostań na 3 oddechy w pozycji kobry. Teraz usiądź na piętach. Kolana szeroko rozstawione. Połóż czoło na macie, a ręce wyciągnij daleko w przód. Z wdechem oddychaj głęboko w plecy. Z wydechem pozwól im opaść i rozluźnij ramiona. Z wdechem kołysz tułowiem. Z wydechem pozwól ramionom opaść. Z wdechem poszerz przestrzeń w klatce piersiowej. Z wydechem opuść serce niżej. Z wdechem znajdź długość w kręgosłupie. Kołysz całymi plecami, by rozluźnić napięcia. Z wydechem poczuj miękkość w barkach. Zostań w tej pozycji jeszcze przez chwilę, kołysząc ramionami, rozluźniając wszystkie napięcia w plecach, wyciągając ręce daleko do przodu, poszerzając przestrzeń w klatce piersiowej i opuszczając serce niżej z każdym wydechem.
Teraz podeprzyj dłonie. Unieś biodra wysoko, do psa z głową w dół. Kolana mogą być lekko ugięte. Z wdechem wydłuż kręgosłup. Z wydechem pozwól głowie łagodnie opaść. Z wdechem sięgnij biodrami wyżej. Z wydechem oddal pięty w stronę maty. Z wdechem otwórz przestrzeń w barkach. Z wydechem rozluźnij napięcia w szyi. Z wdechem poszerz ramiona. Z wydechem spójrz na swoje uda. Zostań w tej pozycji. Jeszcze na dwa spokojne oddechy. Teraz usiądź wygodnie na macie w pozycji Dandasana. Wyprostuj nogi przed sobą. Z wdechem wydłuż kręgosłup, unosząc ręce. Z wydechem pochyl się w przód, dłonie układając na nogach. Z wdechem otwórz przestrzeń w plecach. Z wydechem pogłęb skłon, nie napinając jednocześnie karku. Z wdechem wydłużaj się, pogłębiając skłon w biodrach. Z wydechem pozwól barkom opaść. Zostań w tej pozycji na dwa spokojne oddechy. Wróć do pozycji Dandasana. Ugnij prawą nogę, stopę, kładąc poza lewym udem. Wyprostuj z wdechem lewą rękę do góry i skręć nią, opierając o prawe udo. Z wdechem unieś mostek, z wydechem pogłęb skręt. Z wdechem znajdź przestrzeń w bokach. Z wydechem rozluźnij szyję. Z wdechem unieś czubek głowy wysoko. Z wydechem pogłęb skręt.
Wróć do pozycji Dandasana i zmień stronę. Ugnij lewą nogę i postaw ją za prawym udem. Prawą rękę wyciągnij wysoko, skręć tułów i oprzyj rękę o zgiętą nogę. Z wdechem unieś mostek wysoko. Z wydechem pogłęb skręt. Z wdechem otwórz klatkę piersiową. Z wydechem puść napięcie w barkach. Z wdechem unieś czubek głowy jeszcze wyżej. Z wydechem otwórz klatkę piersiową. Puść napięcie w barkach. Teraz połóż się na plecach. Z wdechem przyciągnij kolana do klatki piersiowej, obejmując je ramionami. Z wdechem kołysz się delikatnie na boki. Z wydechem obejmij uda jeszcze mocniej. Kołysz się na boki, masując delikatnie dolną część pleców. Teraz połóż obie nogi na macie. Unieś do góry prawą nogę i złap rękami za łydkę albo za tył uda. Z wdechem wydłużaj piętę ku górze. Z wydechem rozluźniaj biodro. Z wdechem wydłużaj kręgosłup. Z wydechem miękko opuść barki. Zostań na 3 oddechy.
Teraz zmień strony. Chwyć wyprostowaną nogę za łydkę lub pod udem. Z wdechem wydłużaj piętę w górę. Z wydechem rozluźnij biodra. Zostań na 3 oddechy. Zegnij obie nogi i przyciągnij kolana do klatki piersiowej. Z wydechem opuść kolana w prawą stronę, ręce rozkładając na boki po obu stronach tułowia. Z wdechem wypełnij klatkę piersiową powietrzem. Z wydechem rozluźnij barki. Pozwól, aby lewy bark dotykał maty. Z wdechem wypełnij klatkę piersiową powietrzem. Z wydechem pogłęb skręt, przyciągając lewy bark do maty. Teraz wróć do środka i zmień stronę. Przyciągnij kolana do klatki piersiowej i z wydechem opuść kolana w lewo, pozwalając, by prawy bark dotykał maty. Z wdechem wypełnij klatkę piersiową powietrzem. Z wydechem rozpuść napięcia w plecach. Z wdechem poszerz przestrzeń w mostku. Z wydechem pozwól ciału opaść na matę. Teraz wróć do neutralnej pozycji leżącej. Podnieś stopy wysoko i chwyć stopy lub łydki, rozszerzając szeroko kolana. Z wdechem otwórz biodra, z wydechem kołysz się na boki, masując kręgosłup. Oddychaj spokojnie, kołysząc się na boki przez 5 oddechów.
Do następnej pozycji będziemy potrzebowali podparcia ściany. Przybliż się do ściany. Połóż się blisko ściany, opierając nogi o ścianę. Jeśli wiesz jak, możesz alternatywnie zrobić tę pozycję na macie, wykonując asanę Viparita Karani, unosząc tułów wysoko i podpierając go rękoma. Z wdechem poczuj, jak krew spływa w dół, przynosząc ulgę Twoim nogom. Z wydechem przyciągnij brodę do klatki piersiowej. Z wdechem otwórz klatkę piersiową. Z wydechem pozwól barkom opaść. Zostań tutaj na 5 spokojnych oddechów. Połóż się wygodnie na plecach. Ręce ułóż swobodnie. Skieruj dłonie ku górze. Z wdechem wypełnij całe ciało lekkością. Z wydechem rozpuść cały ciężar dnia na macie. Z wdechem poczuj przestrzeń w sercu. Z wydechem rozluźnij twarz i gardło. Oddychaj spokojnie. Zaakceptuj ten czas jako prezent dla siebie. Kilka minut głębokiego relaksu. Pozwól stopom łagodnie opaść. Odłącz się od świata zewnętrznego i sprowadź swoją uwagę do wnętrza. Skup się na obserwacji naturalnego przepływu oddechu. Nie wymuszaj oddechów ani wdechów. Obserwuj wdech i wydech takimi, jakie są.
Rozluźnij biodra, które przez cały dzień nosiły ciężar Twojego ciała. Przez cały dzień siedzisz i ciężar Twojego ciała jest na biodrach. Zrelaksuj je. Pozwól im się zrelaksować. Skieruj uwagę do dolnych pleców. Puść napięcie. Rozluźnij środkową i górną część pleców. Gdy jesteś gotowy, zacznij powoli ruszać rękoma i nogami. Połóż jedną dłoń na sercu, a drugą na brzuchu. Poczuj ciepło Twojego ciała. Poczuj, za co jesteś dziś wdzięczny. Podziękuj sobie za tę chwilę dla siebie, za wsłuchanie się w swoje ciało. Gdy jesteś gotowy, przekręć się na prawy bok. Przyciągnij kolana do klatki piersiowej i obejmij je. A następnie usiądź. Złącz ręce razem. Weź głęboki oddech. Poczuj, jak pozytywna energia wypełnia Twoje ciało. Z każdym wdechem, z każdym wydechem zmęczenie opuszcza Twoje ciało i umysł. Pozostań w tej świadomości przez chwilę. Dziękuję Ci za tę praktykę. Do zobaczenia na kanale rośnia.pl.